Dałeś radę.
Dałeś radę, ale ja ironię czuję w tych wiadomościach, nie? Słuchajcie, pobrałem wallhacka do Valoranta, to nie jest żart, będę grać dzisiaj na cheatach, a tak serio, cheatami będzie Frexy, który będzie oznaczać po prostu wszystkich kamerkami Cyphera, dzięki czemu cały czas będę mieć wizję na przeciwników, zresztą zobaczycie, jak to wyszło. A gościnnie dzisiaj są Wpatka, Anzu, Iwonka, Rea oraz Justysia. Koniecznie sprawdźcie ich sociale w opisie. No i zostawcie łapę w górę, jeżeli chcecie więcej takich filmików. A my już przejdźmy do odcinka.
Wiesz, jakby szczepionka była we mnie wszczepywana teraz.
No.
Mam wallhacka, widzowie, o mój Boże.
O kurde.
Nieźle wpadka, nice try wpadka, nice try. Dobra, ja wiem, że wszyscy są tam. Jezu, ale to jest głupie. Wpatka coś mówiła, że ja pewnie nawet jednej rundy nie wygram, by the way. To są jej słowa, że ja pewnie nawet jednej rundy nie wygram.
Serio mu dajecie wygrać tę rundę?
I po co ci ten smoke?
Musisz cały czas ruszać.
No chodź. <laughs> Łatwo!
Nie, dobra, ja nie wiedziałam, ale najgorsze jest to pykanie. To mnie tak...
Najgorsze.
Pykanie tak rozprasza.
No.
Dobra, oni w ten sposób grają.
Ej, może ja go zafleszuję, musimy go po prostu dojechać. Uwaga, flash!
O nie! Dojechali mnie! Wiem, co oni będą chcieli robić w takim razie. Muszę wybejtować ich umiejętności totalnie.
Nie?
Tak, flashuję do środka. No, może być na midzie już.
Że co? Żebyście widzieli radar, to może nie być głupie. Bo wy radaru w tym momencie nie widzicie nawet.
Ale zrobiłam flesza.
Biegnie, biegnie, A, jest A, jest A.
Dobra.
A, miałbym lepszą broń, myślę, żebym to zrobił, nie?
Kolejka jak na pobranie krwi rano.
Też się stare baby pchają w ten środek?
<laughs> Tak.
Wiesz, jak u Iwonki wpadki denerwuje, to pikanie domyślam się, że to musi denerwować, niestety.
Dobra, ja chcę tutaj, tu poproszę.
O, baby, nie mam pojęcia. Jakiś widz N coś.
Start, o Boże, już start. Jezus.
Ograniczam ich wizję.
No nie, te flesze!
Wiadomo gdzie jest?
Nie wiadomo.
Co, Iwonka?
Lećmy grupą jedną, taką wiesz,
Ej, chodźcie, chodźcie.
Dobra, dobra, dobra.
siłą jedną.
No ej, a Kajo? Może się tutaj...
Jeszcze Kajo.
O, stałam tu w dupce, tak pokazywałam dupkę.
O Boże, widzę, co oni robią i mi się to ani trochę nie podoba. Mi się to ani trochę nie podoba. O mój Boże, o mój Boże!
Poszedł na pewnie. Musiał pójść.
To jest tutaj. Gdzie on jest?
O.
Weź tym Cypherem się schowaj!
No nie, co to za kosa miała być?
Ty, Cypher!
A w ciebie też mogę? Tak strzałę oddać?
Cypher!
Teraz to włączę
Nie pokazuj się na minimapie, bo...
No właśnie.
Straszysz. No Jess powiedział, żebyśmy pod kontencik bardziej grali.
Ja nie rozumiem, co jest content, ja jestem tryhardem.
Ale będą mnie puszować teraz, co?
Cypherem.
Nie, nie było za wami.
O, widziałam!
Nie, nie zauważyłem na radarze, że tam jest!
Ej, dawaj, lecimy wszyscy szeryfami tylko.
Dobra.
All sheriffs.
Aha. Anzu!
Miałam mówić, ale głupio, że szeryfami, bo ja nie umiem z szeryfa, to...
Dobra, to teraz klasik. Klasik teraz.
No,
Dobra, to był bait, widzowie, to był bait. Patrzcie, oni teraz umiejki, patrzcie, oni walają teraz wszystkie umiejki, jakie mają. Patrzcie na to. O mój Boże, o mój Boże. W kotka i myszkę się będę z nimi bawić. Nie zdążyłem Dismissa wziąć! Ej, to była już dobra runda!
Short jeszcze możemy.
Short.
No. Kogo nie było na B? My zrobiliśmy celowo tak, żeby on mógł sobie pójść na to B. <laughs> On i tak nie poszedł.
Ej, ale taka zabawa w kotkę i myszkę to jest chyba to, co będę chciał robić, wiecie? Co to za nożyk, Rea? Co to był za gówniany nożyk? Przepraszam bardzo, ale ten nożyk był beznadziejny. Widział mnie. Widzieli mnie, widzieli mnie, widzieli mnie. Aha. Dobra, cancel.
O, na swoim respie, na swoim respie.
Dobra, musimy wszyscy.
No. Wpadka, nie zestraj się! Wpadka, nie zesraj się! Uuu, mój Boże, wygrałem to! Co jest? Co jest? Jak ja to zrobiłem?
Halo, kto tam uciekł?
Nikt.
Ktoś uciekł.
Zwiedzałam. Widoki ładne.
Nie, Jak ktoś ucieknie przed tego, przed oznaczeniem,
Ej, no a ktoś będzie wyłaził nam na środku mapy, że nam pinguje, że Jules jest niby, a to jest jednak Cypher, to co będziemy z nim robić?
Cześć, Olu, właśnie.
Wiedziałem, że tu chcę wejść.
No nie.
Dobra, KO bez fleszy.
O kurde, ale się odbił ten flash gówniany.
Nie! No nie! Close! Anzo, co to za shorty to jest?
On przegrał Shortiego, jak?
Ja trochę pooszukuję, bo oni mają zbyt łatwo. Wezmę sobie już orba. W sumie?
Chwila, bo...
Ej, on plantuje!
Co wy robicie? Co?
Plantuje A!
Nie.
Zaplantowane jest.
Dobra, ja proponuję szybko próbować go zanożować.
No bo wyrzucam koronami, tylko mi się pomyliły przyciski, no. Słyszę ciągle to pyk.
O Boże. O! Jezus! Wystraszyłem się tej kosy!
Ej, serio, idźcie na shifcie cały czas.
Kolejce.
To będzie ciekawe, bo nie będziecie go mogli raszować.
Czemu oni podchodzą na shifcie? Czemu oni podchodzą na shifcie, widzowie?
Dzięki za flesza.
O kurde, dostałam flesza.
Minus 80 ma.
Let's go! Pistoletówki są moje, guys!
Dałeś radę.
Pistol dem.
Rozniosę ich na strzępy.
Ale ogień.
Wy zgarniecie ochłapy.
Łatwo na nas.
<laughs> Dałeś radę. <laughs> Ale ogień. Ale ja ironię czuję w tych wiadomościach, nie?
Mikczak, już ci odpowiedziałam 3 razy, co sądzę o najnowszym filmie Konopa! Czy ty masz słuchawki? Nie wytrzymam, no chłopie! Ile razy można zapytać? Już ci 3 razy odpowiedziałam! No uspokój się, nic nie sądzę, zgadzam się!
Totalnie chcę to montować.
Mówię ci czwarty raz! Ja pierdzielę!
Jezu. Nie wstaw to do odcinka, Reo.
Dość tego. Mój ult jest gotowy. Zabieram wizję.
O, klasik! Za mocny jest w tej grze! Się zastanawiam, czemu oni na shifcie chodzą, nie? W sensie tak serio, serio, ja się zastanawiam, czemu oni chodzą na shifcie.
Podłożył mi pod nogi.
Puszczam dym.
Tepnął się tu.
Spike podłożony. Trzy dusze. Tutaj. Tutaj. Został jeden wróg, czwórka martwa.
Ale łatwo, nie? <clears throat> Ale łatwo, o mój Boże. Ale łatwo, o Boże.
Nożujemy go, ale wszyscy razem. Ja najpierw flesza puszczam.
Czekajcie, a on tu jest w ogóle?
Flash?
Robię dym.
Cóż za łatwa gra, widzowie.
Został jeden wróg.
No wiem, ale się pulta, że są dwa sajty.
Chodźcie tu, będziemy udawać.
Ej, chyba wiedzą, że są dwa sajty, patrzcie. O mój Boże, chyba wiedzą, że są dwa sajty. Ej, ja mam wrażenie, że wpadka zrobi tak, że robią fejka i wpadka się przytepa i zaplantuje B. Mam jakieś takie głupie wrażenie, że tak będzie. No, wpadka już tu biega.
No bo my udajemy, że...
Ej! Runda się już zaczęła?
Usunę.
Na gdzie robicie to laski? Chowajcie się za dżemem.
Został jeden gracz.
Nie. A ja mam nóż.
Dlaczego nie masz broni?
Pomyślałam, że idziemy na noże.
Puszczam dym. Został
O, Anzu!
Ew.
Tego to jeszcze nie grali.
Dlaczego ty nie czekasz aż ci... aż tego, aż powiem, że runda się zacznie? To masz tu normalnie ścianę, wyobraź sobie, że masz ścianę, nie?
Twój mózg to ściana. Dobra.
No, dobra, nie macie umiejętności. Nie macie...
Co to za umiejętności?
O, rozwalili mi kamerę! Chciałbyś czekać minutę?
Nieźle, trolujecie.
Mają zakaz używania umiejętności na ten mecz. No halo!
Aha, no jednej chyba mogę użyć. Aha.
Dobra, i tak jest łatwo z nimi, nie?
Został jeden wróg. Spike leży na A. Został jeden gracz.
Anzu! Anzu!
Odinem zagrała. All Odin.
Odinem?
O fuj.
Co się stało? Czemu tak się stało?
No, zniszczyła mi kamerę znowu. Nie było oznaczenia.
Czemu ktoś już nie żyje?
Spike leży na B.
Strało was.
Boże, co wy robicie?
Spike podłożony.
Postrało was.
O nie.
Kurde, bo... Ja pierdzielę, jak mnie denerwuje ten Cypher latający! Ciągle myślę, że to nogi Julesa, a to on lata!
Żebym ja tych Odynów też nie kupił, nie?
Został jeden wróg. Czwórka ma. Został jeden
No nie, no IVONKA z Odynem 80 minus! Wsadźcie se te Odyny w dup. Oni mają teraz tak przesrane. Oni sobie nawet nie zdają sprawy z tego, jak bardzo. To oni idą mida, widzowie, to niedobrze.
Oho!
Mój ult jest gotowy.
Kurde, znowu się przestraszyłam.
Ale troluje ten Cypher.
No nie! Wpatka mnie zabiła! No nie! No nie!
Go! Pierwszy!